To zadanie rozwiążemy sobie może na dwa sposoby. A najpierw może proporcjami, czyli co? Najpierw mamy roztwór w wyższej temperaturze, czyli rozpuszczalność jest sto dziesięć na sto wody, czyli sto dziesięć gram naszego K N O trzy, bo tam jest K N O trzy, mieści się w dwustu dziesięciu gram naszego roztworu, co wynika z samej tej rozpuszczalności. Trzeba dodać tej setki sto dziesięć. No to w dwustu pięćdziesięciu całego roztworu ile będzie mieściło się substancji? No i tam wychodzi sto trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć. No i policzymy sobie masę wody. No, gęstość wody to powinniście znać, jeden gram na centymetr sześcienny. No więc należy pomnożyć nasze pięćdziesiąt centymetrów sześciennych przez sto jeden i to jest pięćdziesiąt gram. No i teraz zapiszemy sobie może masę roztworu, czyli do tych dwustu pięćdziesięciu, które były wcześniej, dodamy sobie pięćdziesiąt wody, a więc mamy trzysta. No i policzymy teraz ilość wody w tym roztworze, który powstał, czyli od trzystu odejmuję sobie sto trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć. No i tam mamy sto trzydzieści dziewięćdziesiąt pięć grama substancji. Mieści się w, no jak policzyliśmy, w stu sześćdziesięciu dziewięciu gramach wody. No to na sto gram wody, bo tak podajemy rozpuszczalność, to będzie R. No to nasze R tutaj wychodzi tam siedemdziesiąt siedem i pół.
I zapiszemy sobie pod spodem jeszcze ładnie tutaj tą rozpuszczalność, żeby było na sto gram wody. No i bierzemy sobie wykresik, z którego odczytamy dla K N O trzy, jaka tutaj jest ta temperatura. No i tam wychodzi, że gdzieś trzysta dwadzieścia kelwinów. No i rozwiążemy to zadanie tak jak inne zadania tego typu będę rozwiązywał, czyli na kubły. No i masa roztworu pierwszego, no to jest dwieście pięćdziesiąt gram. Stężenie procentowe, no to policzymy z tej rozpuszczalności, czyli sto dziesięć podzielimy sobie przez no sumę tych dwóch liczb, czyli przez dwieście dziesięć i razy stówkę. No i tam, tam wychodzi pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem. No i tak, jakby drugim roztworem jest woda, która jest roztworem zero procent, więc C P dwa mamy zero procent, tutaj pięćdziesiąt gram oczywiście. No i końcowy roztwór ma trzysta gram i szukamy jego stężenia procentowego, na podstawie którego policzymy rozpuszczalność.
Prowadzimy sobie równanie na mieszanie roztworów procentowych tej samej substancji, więc mamy stężenie procentowe jeden.
Czyli tak, przyda się nam na pewno wzór na ogólne stężenie procentowe, czyli ten roztwór plus ten roztwór daje nam ten roztwór, oznacza ogólnie tyle. No i z tego równania, które tutaj mamy, wyprowadzimy sobie M S oczywiście. Dobrze, czyli tak, teraz to, co tutaj sobie wyprowadziłem, mogę sobie tutaj stwierdzić, że skoro dodawałem sobie tutaj te masy, to równie dobrze mogę też masy substancji dodać, czyli... No dobra, no i co? No i teraz podstawimy sobie w każde tutaj miejsce za każdego z tego M S-a tutaj podstawimy sobie z odpowiednim indeksem to równanie. Czyli co tutaj będziemy mieli? Czyli będziemy mieli tak.
Było wielokrotnie wyprowadzane, ale wrzuciłem. No i podstawimy liczby. Tam nasze C P X wynosi czterdzieści trzy przecinek sześćdziesiąt pięć procent. No i rozpuszczalność jest to ilość gram substancji, czyli x substancji powiedzmy, na sto gram wody. Czyli cały roztwór to jest x plus sto.
No a czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć to jest nasz sam X. Tak samo można to podstawić do wzoru na stężenie procentowe. Tutaj powinienem ten procent jeszcze dopisać, albo w ogóle nic nie pisać, to może wywalmy te jednostki. No i tam wykonujemy działania. Mówię, tak samo to można podstawić do wzoru na stężenie procentowe. By było czterdzieści trzy sześćdziesiąt pięć, to się równa x przez x plus sto, no i razy sto za ułamkiem. To jest dokładnie to samo. No i tam wymnażamy sobie nawias z prawej. Odejmujemy nie wiadomo od siebie stronami i dzielimy przez to, co mamy przy niewiadomej. No i wyszło siedemdziesiąt siedem i pół grama na sto gram wody, tak jak wcześniej. A tymczasem do następnego. Cześć!